Was serdecznie na moim kanale. Chciałabym zrobić coś takiego, że przetestować grę niestandardową, także ją stworzę. Nie będę Wam na razie pokazywała, co zrobię, jaką kombinację, ale zobaczymy, czy zadziała, ok? No, w takim razie robię cięcie i widzimy się, jak już będę startowała grę. Dobrze, ja właśnie startuję gierkę, więc startujemy giereczkę i zobaczymy, czy będą te mapy, które serio wybrałam. Więc widzimy się, jak już się załaduje. A dobra, już się załadowało. <laughs> Przepraszam za to. Ale okej. No, pierwsza mapa taka, jaką wybrałam, jak w ogóle.
Co, kochany? Misiaczek. Idź spać, misiaczku.
Także, no tak, tą mapę wybrałam jako pierwszą.
Idź spać, misiaczku.
Zobaczymy, jaka będzie druga. Jak będzie taka, którą wybrałam,
Misiaczku. Nażarłeś się?
to będziemy wiedzieli, to będziemy już wiedzieli, że to działa.
Nażarłem się. Nie jest obrażony na nas. Chodź, położę ci tutaj koło Zosi, będziesz sobie leżała.
No już. No już jest okej. Ja go... Kociu. Przepraszam, ale mój kotek właśnie wrócił z kastracji i teraz jestem z... Nie no, ewidentnie nie działa, bo wybrałam Block Dash na drugą rundę. Więc zobaczymy, jak to będzie wszystko działać.
Nie liżemy tego, nie liżemy, nie liżemy, nie liżemy, nie liżemy.
No, mój kotek właśnie nie może lizać, dlatego właśnie go pilnujemy.
Nie możesz lizać, prosiaczku, nie możesz, nie możesz. Kochany. Malusiu.
Jejku, no. No jakby na razie nikt nie odpada, ale nie, serio. Myślicie, że będzie obrażony, czy nie? Bo na razie mi się nie wydaje, żeby był obrażony bardzo. Na razie leci na jedzenie, bo no, trzeba głodzić kota jak no, przed kastracją.
Buziaczek jeden. Misiaczku malutki.
Trzeba go niestety zagłodzić. Nie na śmierć na szczęście, ale no trzeba. Dobra, przeszliśmy.
O Boże. No jadłeś się, prosiaczku?
Także jest super. Właśnie. Więc teraz zobaczymy, czy na finał... Wybrałam Icy Heights na finał. Co mam? Nic innego jak Icy Heights. Spróbuję zrobić trika. Już parę razy go robiłam, ale nie obiecuję. Właśnie o tym mówiłam. Przepraszam, wstyd mi, ale takie coś to mogę zrobić.
Co ma taki bzusie, kochany milusi.
Masz te jedzonko, masz tu jajeczka, no tutaj troszkę. Masz jajeczka, wyglądasz normalnie.
Dobra, biegniemy. Zobaczymy, czy w ogóle... Nie potrafię tego trika.
Na razie więcej jedzonka nie dostaniesz, rzadko.
No, przeszłam. Czyli wygrałam rundkę niestandardową, no bo zobaczcie, nie wygrałam korony, tylko jakiegoś pajacyka. Zobaczmy, czy może za to coś będzie. Nie, tutaj są normalnie korony. Nie wiem. Tak przy okazji chcecie zrobić jakieś spiny darmowe?
Tak głośno.
Dobra, zrobimy sobie teraz darmowe spiny, także no tak, robimy. Możecie teraz pisać numerek od 1 do 3. Zobaczymy, kto co wylosuje. Okej, zwykła postać dla jedynki. Gratulacje. Drugie kręcenie już przed nami, także robimy. Dobrze, w takim razie robimy spina i zobaczymy, co wylosuje dwójeczka. Dwójeczka wylosowała 10 klejnotów, także moje gratulacje. I teraz czas na trójkę. Zaczynamy. Już, dobrze. W takim razie już robimy szybko spina. Więc napisaliście już numerek, to jak tak, to super. Uuu, 5 żetonów, moje gratulacje dla trójeczki. Dobrze, w takim razie mi się już skończyły niestety spiny, więc trochę słabo. Ale zobaczę, czy mogłabym sobie kupić jakieś klejnoty, jakby wiecie. Mamonka, mamonka, więc zobaczymy. No niestety nie mogę. Więc zagramy sobie teraz jedną normalną gierkę, więc zobaczymy, czy trafi mi się tam nowa mapa, bo nie chciałam jej wybierać. Jak ktoś jej nie zna, no, to nazywa się Hot Wheels Hustle, jest ona o samochodach. Może zobaczycie ją, jak się przewinie. Właśnie się przewinęła, widziałam. Ale liczmy, że nam się trafi. Spin go round. Okej. Nie jest najgorzej. Widzę, że już dużo osób gra tym rajdowcem. Ja dawno nie grałam tym coś specjalnego, to tyle powiem, bo kompletnie o nim zapomniałam. Kompletnie, wiecie, tak. No,
Coś nagrywasz?
Także tak, musiałam zrobić niestety cięcie, ale już lecimy. Strasznie dawno nie grałam nim, jakoś nie miałam ochoty nigdy nim grać, tylko wiadomo jak sobie o nim przypomniałam no i jeszcze w ogóle jak mi się trafiło, to chciałam cały czas nim grałam, nawet wygrałam z ludźmi w Jungle Rolla, a uwierzcie mi, nie. Dla mnie z Jungle Rollem, ja plus Jungle Rollem, to nie jest najlepsze połączenie i wygrałam finalik, więc jestem z tego bardzo zadowolona, że akurat tą postacią mi to wyszło. Bardzo bym chciała właśnie spróbować tej nowej mapy, ale jeżeli ona mi się nie trafi w dwóch gieraskach, to po prostu ją wezmę, wybiorę. Ale na razie spróbujmy wygrać gierkę. Co ja zrobiłam? Jak ludzie pchają, to jest okropne. Ale jeszcze mam szansę się dostać, uwierzcie mi, ja nie najgorsza jestem w tę rundę. Nie jestem najgorsza. Jeszcze jakieś szanse tam są. Nie największe, ale jeszcze wierzę, że są. No, tak jak mówiłam. Przeszłam. Nie powiedziałam nic, ale zostawcie kciuka w górę i subika dla mojego kotka, który jest wykastrowany. No nie lubię tej rundy. Nigdy jej jakoś nie specjalnie lubiłam, zwłaszcza teraz widzieliście właśnie, co się stało. Blokuje mnie jak zawsze wszystko. Tutaj wam zdradzę taki cheat, jak go nie używacie. Widzę, że dużo osób go nie używa. Pewnie nie wygram. No na pewno nie wygram. Widzę, że jakaś już baba tam pędzi. No, ale było dosyć blisko. W takim razie teraz będę musiała wybrać już tę mapę.
Jak można mieć tak? Psów, psów
Więc bierzemy niestandardową.
normalnie.
Tutaj dobra, wezmę jedną mapę. 32 osoby.
Ale ja więcej nie dam.
Hot Wheels Hustle wezmę. Okej. W takim razie lecimy z tym tematem.
Kiedy się załaduje? Po co wzięłam 32 graczy, jak mogłam wziąć jednego? No ale okej. Mamy wczytywanie i teraz zgaduję, że wylosuje się Hot Wheels Hustle. Możemy teraz tę gierkę przetestować. Oczywiście niestety to są boty, no ale co miałam zrobić? Widzicie, co im się stało? Jedna osoba może przejść.
Chodź. Śmigolku, chodź.
Widzicie, mi dosyć słabo idzie.
Chodź, połóż się.
Szybko, jakby wiecie, to są boty, to są szanse wielkie. Z ludźmi takich szans wielkich nigdzie nie ma. No ale z botami to co do boty to jest inna bajka. Chociaż jeżeli chodzi o samochody, to też jest inna bajka. Kurczę, nie złapałam traila. Mam jeszcze szansę go dogonić, ale raczej nie wygram tego finału, wiadomo. Tylko jeżeli tam chyba krokodyl go zeżre, to mam szansę. Ale nie no, nie stanie się to. No widać, odpadam, ale chociaż wam pokazałam, jak ta runda wygląda. Więc papatki.